Fragment z Ewangelii Świętego Jana, rozdział 7. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Ale mówili drudzy, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Jezus jest znakiem sprzeciwu. Powstają rozłamy z jego powodu. Dla nas, wierzących, jest jasne. Choć to nie znaczy, że jesteśmy bez pytań wobec Boga i Jego działania. Jasne jest to, co się dzieje z Jezusem. Możemy mieć wątpliwości w wierze, ale zawsze powstaje pytanie, co my z nimi robimy. Patrzmy na Pana, na Jezusowe dzieło, na to, jak On z niezwykłą mocą przemawia, czyni cuda w sercach ludzi. Nie wchodźmy w obojętność, czy jakąś pyszną pewność, że my wiemy lepiej. Spróbujmy poddać się światłu z góry. Nie bądźmy też ignorantami zadufanymi w sobie. Maryja w zwiastowaniu pyta, jakże się to stanie. Pyta w świątyni po odnalezieniu Jezusa, czemuś nam to uczynił. Pokazuje, jak ważne jest to oddanie, zawierzenie, wypowiadanie przed Panem prawdy swego serca. Bo możemy mieć różne obawy, możemy mieć swoje patrzenia, które rodzą w nas różne pytania. Nie bójmy się przyjść z tym do Pana, do Jezusa i w dialogu serdecznym powiedzieć Mu o tym. Panie, nie rozumiem, jak to wszystko ma się dziać, jak to się stanie w moim życiu. Przyjść do Jezusa, nie bać się. To będzie najpiękniejsze zawierzenie i poddanie się Jemu, przyjście do Niego. Pomódlmy się na różańcu o umocnienie naszej wiary.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.
Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.